I thought we were alright. I thought we were okay. I thought I didn't need to worry about the coming day. I thought that we'd be fine. Oh, I didn't know what you were capable of. I never thought you'd be
Żyję sobie spokojnie jak nasza natura, dobrze się prowadzę i to nie jest bzdura. Patrzyłem na świat zupełnie inaczej, często odmawiałem wtedy już różaniec. Teraz wychodzę sobie na moje osiedle, właśnie w tym miejscu czuję się najlepiej. Nikt mi nie przeszkadza i siadam na ławce, rozmyślam o swojej przyszłości dalej. Wiem, że te utwory to nie są już te lata, ale posłuchaj, co chcę ci przekazać. Dużo rzeczy zrozumiałem, mówię ci to serio. Dbaj o bliskich i rodzinę na pewno. Całe życie jeszcze jest tutaj przede mną. Nie zrezygnuję z marzeń, ludzie we mnie wierzą. Skończyłem ze złymi przygodami w swoim życiu. Teraz idę przed siebie i tak aż do świtu. Myślę o błędach, nie są mi wszystko jedno. Gdybym mógł cofnąć czas, cofnąłbym na pewno. Już nie patrzę na przeszłość, żyję teraźniejszością. Teraz już historia mnie zatacza koło. Myślę o błędach, nie są mi wszystko jedno. Gdybym mógł cofnąć czas, cofnąłbym na pewno. Już nie patrzę na przeszłość, żyję teraźniejszością. Teraz już historia mnie zatacza koło. Człowiek dorasta i zmienia się z wiekiem, wykreśla błędy i wyrzuca wszystko z siebie. Mam swoje marzenia, które chcę tu spełniać. Nie mam ziomuś nic już do stracenia. Pamiętam te czasy, gdzie była sama rozpacz. Nie było fajnie, bo była kręta droga. Ludzie mi gadali, ale z ciebie cienias. To teraz zobaczcie, do czego ja zmierzam. Fałszywych ludzi to ja z góry żegnam. Siła charakteru zostaje niezmienna. Też myślę o dawnych swoich tu błędach. Co by było, gdybym ich jednak nie popełniał? Może by było inaczej, nie jestem tego pewien. Wiem jedno, jestem innym już człowiekiem. Nie zamierzam stać w miejscu, a się tu rozwijać. To zawsze powtarza moja rodzina. Cieszę się tym, co dało moje życie. Rap mam we krwi, właśnie to odkryłem. Błędy każdy z nas popełnia i się uczy, a potem właśnie wychodzą fajne nuty. Myślę o błędach, nie są mi wszystko jedno. Gdybym mógł cofnąć czas, cofnąłbym na pewno. Już nie patrzę na przeszłość, żyję teraźniejszością. Teraz już historia mnie zatacza koło. Myślę o błędach, nie są mi wszystko jedno. Gdybym mógł cofnąć czas, cofnąłbym na pewno. Już nie patrzę na przeszłość, żyję teraźniejszością. Teraz już historia nie zatacza koło. Na koniec tej piosenki weź to zapamiętaj. Twoje życie, twój scenariusz oraz twoja scena. Zawsze do sukcesów jest droga daleka, a więc nie pękaj, tylko ziomuś do dzieła. Trzymam kciuki za ciebie i się tutaj spełniaj. Życie jest za krótkie i szansy nie przegap. Patrz przed siebie i szybko se pełzaj. Błędy w życiu to jest bardzo cenna lekcja.
Oh, I didn't know.
What you were capable of, I never thought you'd be fight.